Hicior to był dziś w wiadomościach w TVP o tym, jak program Andrzeja Dudy i Szymona Hołowni są do siebie <laughs> w wielu aspektach zbliżone. Naprawdę? Czyli oni tak teraz zaczynają walczyć o naszych wyborców? Wspaniale. Po prostu... Ale żeby się spotkać i pogadać i żeby można było przedstawić cztery postulaty i żeby się pan kandydat Duda do nich odniósł, to już nie ma odwagi, tak? Tylko przez wiadomości trzeba powiedzieć ludziom prawdę do wierzenia, że programy są podobne. One są po prostu bliźniaczo podobne. Na przykład jeżeli chodzi o przestrzeganie praworządności, jeżeli chodzi o mianowanie tych trzech sędziów Trybunału Konstytucyjnego, których Duda nie mianował, są bliźniaczo zbieżne, jeżeli chodzi o stosunek do ekologii, do odnawialnych źródeł energii, do reformy Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Jak można tak kłamać? Przecież zdecydowana większość mojego programu jest zaprzeczeniem totalnym prezydentury Andrzeja Dudy, jest jego dramatyczną krytyką i jest wołaniem o pomstę do nieba, kiedy się patrzy na to, co Duda robi. No ale rozumiem, że im tam dowolne kłamstwa w TVP przechodzą teraz przez gardło, no bo przecież oczywiście walczą o życie.